Czujesz, że zawsze walczysz ze światem, jakby wszystko wokół wymagało zmierzenia się, zdobycia, pokonania. Ale czego nikt nie widzi, czego nikt nie ma odwagi powiedzieć, to to, że ta furia, którą w sobie nosisz, ten impuls, który pcha cię naprzód jak strzała wystrzelona wbrew czasowi, jest jednocześnie twoim największym więzieniem. Nauczono cię być silnym, szybkim, pierwszym. Ale zapomniano nauczyć cię, jak się zatrzymać, jak spojrzeć w głąb siebie, jak dostrzec, że za twoją odwagą kryje się cichy krzyk. Krzyk, który prosi o odpoczynek, uznanie, spokój. I właśnie o tym będziemy tutaj mówić. O tym, czego nikt nie mówi o baranie. O tym, co jest ukryte za tą ognistą zbroją. O zakazanym sekrecie, który każdy baran strzeże, nawet o tym nie wiedząc. Zostałeś zaprogramowany do działania. Odkąd pamiętasz, nosisz w piersi wewnętrzny przymus, jakby każda sekunda bez ruchu była sekundą straconą. Nie czekasz, aż świat się obróci. Obracasz świat własnymi stopami. Impulsywny? Tak. Niecierpliwy? Z pewnością. Ale czego prawie nikt nie rozumie, to to, że cały ten impet nie jest kaprysem ani egoistycznym fochem. To przetrwanie. Żyjesz w trybie walcz albo uciekaj. Nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że coś w tobie przekonało cię, że jeśli się zatrzymasz, zostaniesz pochłonięty. Jesteś wojownikiem, tak, ale nie dlatego, że kochasz wojnę, ale dlatego, że nauczyłeś się, że jeśli nie będziesz walczyć, nikt cię nie ochroni, nikt cię nie zrozumie, nikt cię nie wybierze. I to, baranie, przeraża cię najbardziej. Bycie zapomnianym. Zakazana prawda za twoim znakiem zodiaku jest taka, że pod twoją odwagą kryje się głęboki strach przed byciem nieważnym, przed pozostaniem niezauważonym, przed byciem po prostu kolejnym, tylko że nikt tego nie widzi, bo nie pozwalasz. Przyspieszasz, eksplodujesz, podbijasz, krzyczysz, zajmujesz pierwsze miejsce. Wszystko po to, aby twoja obecność była odczuwalna, bez względu na koszty. Ale jaka jest tego cena? Ach, o tym nikt cię nie poinformował. Ile razy czułeś, że musisz przepraszać za to, że jesteś za dużo? Ile razy toczyłeś wewnętrzną walkę, bo chciałeś eksplodować, ale wiedziałeś, że nie możesz? Ile razy połykałeś łzy, a wypluwałeś ogień? Baranie, jesteś głębszy niż się wydaje, wrażliwszy niż pokazujesz i bardziej samotny niż przyznajesz. I być może nadszedł czas, aby o tym porozmawiać. O tym, co ukrywasz nawet przed sobą. Bo prawda jest taka, że nikt nie nauczył cię być wrażliwym. Nauczono cię tylko zwyciężać. Ale teraz zaczniemy rozbrajać te zbroje. Nie po to, żeby cię osłabić, ale żeby cię wyzwolić. Bo prawdziwa siła barana nie tkwi w ataku. Tkwi w tym, co dzieje się, gdy przestajesz uciekać przed sobą, Urodziłeś się z płomieniem, który nie gaśnie, z wewnętrznym przymusem, który pulsuje w twojej krwi, jakby każda komórka twojego ciała została ukształtowana przez niecierpliwość wszechświata. Nie czekasz, nie kalkulujesz. Czujesz i działasz. Bez przerwy, bez filtra, bez strachu, a przynajmniej tak się wydaje. Prawda? Czego nikt nie widzi, to to, że za tym ogniem, który cię napędza, kryje się emocjonalne pole minowe, po którym starasz się nie stąpać. Nauczyłeś się uciekać przed wszystkim, co wymaga powolności, bo powolność zbytnio zbliża cię do samego siebie, a to, mój drogi baranie, jest jedyną przepaścią, której naprawdę się boisz. Twoim żywiołem jest ogień, tak, ale nie ten, który rozgrzewa powoli. Jesteś pożarem, jesteś iskrą, która się rozprzestrzenia. Jesteś eksplozją. I to daje ci siłę, impet, odwagę. Ale także stawia cię na kursie kolizyjnym ze światem i z samym sobą. To tak, jakbyś był jednocześnie zapałką i kanistrem benzyny. Problem w tym, że życie w ten sposób, ciągłe spalanie się, zamienia cię w emocjonalną bombę zegarową. Kiedy coś nie idzie po twojej myśli, kiedy życie wymaga cierpliwości lub poddania się, twój system ulega zwarciu. Czujesz, że zdradzasz swoją własną naturę, próbując zwolnić, i wtedy pojawia się gniew, frustracja, impuls do zniszczenia, zanim coś cię kontroluje. Ale spójrz na ironię. W głębi duszy to, czego najbardziej pragniesz, to kontrola. Nie nad innymi, ale nad sobą. Czujesz, że musisz opanować swoją energię, zanim ona zdominuje ciebie. Tylko że nikt nigdy cię tego nie nauczył. Powiedziano ci tylko, jesteś silny, poradzisz sobie, urodziłeś się, by przewodzić. Ale nikt nie nauczył cię upadać. Nikt nie nauczył cię przegrywać. I w tym tkwi twoja pięta achillesowa. Strach przed tym, że nie jesteś tak niezwyciężony, jak się wydaje. Ile razy sabotowałeś siebie tylko dlatego, że ktoś cię spowolnił? Ile drzwi zatrzasnąłeś? Nie ze złości, ale dlatego, że nie wiedziałeś, jak sobie poradzić z własną frustracją. Ile razy eksplodowałeś, a potem milczałeś, przeżuwając każde wypowiedziane słowo, nie wiedząc, jak się wycofać? To są rzeczy, o których nikt nie mówi o baranie. Bo łatwiej jest nazwać cię impulsywnym, niż przyznać, że w gruncie rzeczy twój impuls jest desperacką próbą utrzymania twojej tożsamości w nienaruszonym stanie. Walczysz, żeby nie zniknąć. To tak, jakbyś zawsze był w stanie wojny. Tylko że tym razem wojna nie jest przeciwko światu. Jest przeciwko lustru.
Chcesz być rozpoznawalny, ale nie przez swoje krzyki, a przez to, co krzyczy w tobie. Chcesz być widziany nie przez siłę, którą emanujesz, ale przez rany, które nosisz w milczeniu. Tylko że do tego, baranie, będziesz musiał nauczyć się jednej rzeczy, której nikt nigdy cię nie nauczył. Palenie może być również uzdrowieniem. Nie musisz gasić swojego płomienia, ale być może musisz nauczyć się kierować tym ogniem. Bo kiedy nie znajdzie drogi, pochłonie wszystko, włącznie z tobą. I wiesz, to dopiero początek, bo to, co nadchodzi, jest jeszcze głębsze. Ukryty powód twojej pilnej potrzeby udowodnienia swojej wartości za wszelką cenę. Być może nigdy nie powiedziałeś tego na głos. Być może nawet nie jesteś tego świadomy, ale w głębi duszy, tam gdzie ból miesza się z instynktem, istnieje uczucie, które nosisz od zawsze. Poczucie bycia niewystarczającym. I nie, to nie zaczęło się teraz. To urodziło się z tobą. Baran jest pierwszym znakiem zodiaku, pionierem, tym, który toruje drogi, tym, który wchodzi w życie z siłą, z głodem, z pośpiechem. Ale czego niewiele osób rozumie, to to, że bycie pierwszym ma swoją cenę, wysoką cenę. Bo ten, kto przychodzi pierwszy, nie ma nikogo, za kim mógłby podążać. Przyszedłeś na świat bez instrukcji, bez mapy, bez punktu odniesienia. I dlatego wcześnie nauczyłeś się, że musisz działać, zanim pomyślisz, że nie możesz czekać, że nikt cię nie poprowadzi. Więc byłeś ty przeciwko nieznanemu. Zawsze tak było, od początku. I wiesz, co rodzi się z tej nieobecności? Pilna potrzeba udowodnienia siebie. Nie działasz z powodu ego. Działasz dla emocjonalnego przetrwania, ponieważ od wczesnego dzieciństwa czułeś, że świat nie będzie na ciebie czekać. Że jeśli nie będziesz najszybszy, najsilniejszy, najbardziej zdeterminowany, zostaniesz w tyle, zapomniany, uciszony. Dorastałeś, słysząc, że jesteś zbyt intensywny, zbyt agresywny, zbyt impulsywny. Ale czego nikt nie zauważył, to to, że mówiąc to, pragnąłeś tylko jednego – być zwalidowanym, być wysłuchanym, być przyjętym. Tylko że nauczyłeś się szukać tego wszystkiego w jedyny sposób, jaki znałeś, biegnąc na czele, wyprzedzając, idąc na całość. Bo w twojej głowie lepiej było być nazwanym trudnym, niż być ignorowanym. Zamieniłeś pieszczoty na podbój, zamieniłeś uczucia na zwycięstwo i zacząłeś mierzyć swoją wartość tym, co potrafisz osiągnąć, a nie tym, kim jesteś. I dlatego tak bardzo się obwiniasz, że nie akceptujesz porażki, że nie tolerujesz bezczynności, bo dla ciebie błąd jest oznaką słabości, a słabość sprawia, że czujesz się niewidzialny. Ale spójrz na okrutny paradoks. Im bardziej próbujesz udowodnić, że jesteś silny, tym bardziej samotny się czujesz. Bo ludzie widzą cię jako kogoś niezależnego, odważnego, niestrudzonego.
I zapominają, że za tym wszystkim kryje się ktoś, kto chciał tylko bezpiecznego miejsca do odpoczynku. Ktoś, kto chciał od czasu do czasu być zaopiekowany. Ale jak możesz być zaopiekowany, skoro nigdy nie pozwalasz nikomu zobaczyć cię wrażliwym? W tym tkwi zakazany sekret. Bo twoim największym bólem nie jest porażka. Jest strach przed brakiem uznania nawet wtedy, gdy odnosisz sukces. Tak bardzo walczysz, by udowodnić, że jesteś zdolny, że kiedy wreszcie podbijasz, jesteś już tak wyczerpany, że nawet nie czujesz już przyjemności. A świat? Świat aplauduje, ale ty nie słyszysz, bo już wyruszasz do następnej bitwy z tym samym pytaniem dudniącym w piersi. Czy teraz byłem wystarczający? Baranie, nie musisz ciągle biegać. Nie musisz udowadniać siebie w każdej sekundzie. Twoja wartość nie tkwi w szybkości, z jaką działasz, ani w sile, z jaką stawiasz czoła. Twoja wartość tkwi w tym, co cię napędza. A to, co cię napędza, jest znacznie szlachetniejsze, niż się wydaje. Nie chcesz podbić świata. Chcesz w głębi duszy być widziany w całości. I do tego być może nadszedł czas, aby zrobić coś radykalnego. Zatrzymać się, oddychać i pozwolić komuś zobaczyć cię takim, jakim jesteś, a nie takim, jakim udajesz. Ale spokojnie, jeszcze nie skończyliśmy, bo istnieje twoja strona, z którą rzadko się konfrontujesz. Ta, która pojawia się, gdy czujesz się zdradzony, porzucony lub zdyskredytowany. I o tym będziemy mówić w następnym rozdziale. Wróg wewnętrzny. Gniew, który chroni, ale także niszczy. Gniew w tobie to nie tylko uczucie. To refleks, instynkt, natychmiastowa odpowiedź kogoś, kto żyje w ciągłej gotowości, jakby świat zawsze miał cię znowu zdradzić. Tak, znowu, bo już to czułeś. Może w dzieciństwie, może w chwilach, gdy potrzebowałeś kogoś, a ta osoba się nie pojawiła. Może w tej zimnej ciszy, w tej złamanej obietnicy, w tym momencie, gdy zaufałeś i się zawiodłeś. Pamiętasz? Ciało pamięta. I wtedy narodziła się twoja furia, ale nie pochodziła ze zła. Pochodziła z bólu. Gniew, który pulsuje w twojej piersi, nie jest brakiem empatii. Jest nadmiarem blizn, których nie wiedziałeś, jak uleczyć. Uzbroiłeś się, żeby nie cierpieć więcej, a ta zbroja została wykonana z pośpiechu, siły i ognia. I działa, prawda? Gniew cię porusza, pcha cię, chroni cię. Zapobiega poczuciu bycia małym, zapobiega ponownemu zranieniu, ale także cię izoluje. Bo kiedy coś cię zrani, nie umiesz prosić o pomoc. Eksplodujesz, atakujesz, wzbudzasz strach, kiedy tak naprawdę chciałeś tylko objęcia. Chciałeś tylko spojrzenia, które powiedziałoby: wszystko w porządku, rozumiem cię. Tylko że gniew na to nie pozwala. On krzyczy za ciebie. On dominuje scenę. I kiedy się zorientujesz, zraniłeś już tych, którzy na to nie zasługiwali. Zerwałeś to, co nie musiało być zerwane. Spaliłeś mosty, które mogły być ratunkiem. Najgorsze?
Po eksplozji przychodzi wina. Czujesz się samotny, izolowany, frustrowany, ale nie wiesz, jak się wycofać, bo przeprosiny wymagają odwagi, której nikt cię nie nauczył. Odwagi do bycia wrażliwym. I zauważ, nie chodzi o to, że nie chcesz ewoluować. Chcesz, próbujesz, ale twoja natura jest jak iskra, która zapala się, zanim jeszcze zrozumiesz, co czujesz. Jesteś pierwszy do działania, ale ostatni do trawienia. I dlatego twój gniew to nie tylko furia, to przebrany smutek, strach przebrany za siłę, rozpacz przebrana za odwagę. I dopóki tego nie rozpoznasz, będziesz walczyć z niewidzialnymi wrogami, nie zdając sobie sprawy, że największy z nich mieszka w tobie. Znasz to powiedzenie, jesteś swoim najgorszym wrogiem? W twoim przypadku ma ono nazwę i adres. Mieszka w głębi twojej piersi, tam, gdzie trzymasz wszystko, czego nie masz odwagi poczuć. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że nie musisz tak dalej żyć? Że istnieje inna droga. Droga, na której twój gniew nie musi być anulowany, ale zrozumiany. Bo prawda jest taka, że kiedy zrozumiesz pochodzenie swojej furii, przestanie ona cię kontrolować. I wtedy odkryjesz coś niesamowitego, że twoja największa siła nie jest twoją eksplozją. Jest twoją zdolnością do przekształcania ognia, który niszczy, w ciepło, które leczy. Ale zanim tam dotrzemy, jest coś, z czym musimy się zmierzyć. Część ciebie, którą ukrywasz nawet przed sobą. Emocjonalny niedostatek kogoś, kto udaje, że nikogo nie potrzebuje. Doskonale. Przejdźmy teraz do rozdziału 4, gdzie odsłaniamy być może jedną z najbardziej bolesnych sprzeczności barana. Iluzję samowystarczalności. Za niezależnością i siłą kryje się emocjonalna pustka, której prawie nikt sobie nie wyobraża. Ponieważ ty, baranie, stałeś się mistrzem w udawaniu, że nikogo nie potrzebujesz. Tylko że potrzebujesz. Jesteś typem osoby, która przychodzi pierwsza, która bierze na siebie, która rozwiązuje problemy, zanim ktoś zauważy, że był problem. I to sprawia, że wydajesz się, że nikogo nie potrzebujesz, że jesteś silny, niepowstrzymany, nieosiągalny. Ale prawda ta, której rzadko masz odwagę przyznać, jest taka, że czujesz brak. Brakuje ci uścisku, który przychodzi, zanim musisz o niego poprosić. Brakuje ci kogoś, kto widzi twoje bóle, zanim musisz eksplodować. Brakuje ci wsparcia, troski, przynależności. Baran jest często bohaterem dla wszystkich, ale kto jest bohaterem barana? Nauczyłeś się nie polegać, radzić sobie, udawać, że wszystko jest w porządku, nawet gdy rozpadają się w tobie. Bo w głębi duszy, w tobie rezonuje stary uraz. Poczucie, że jeśli pokażesz niedostatek, zostaniesz porzucony. I wtedy co robisz? Wyprzedzasz, chronisz się, Zakładasz zbroję dumy i autonomii. Udajesz, że nie czujesz, że ci nie zależy, że nie potrzebujesz. Ale czujesz, zależy ci. Potrzebujesz, czasami bardziej niż wszyscy wokół ciebie. Tylko że boisz się to pokazać. Boisz się wyglądać na słabego, stracić szacunek, nie być traktowanym poważnie. Więc stajesz się tym, czego inni oczekują, kimś silnym, szybkim, kompetentnym, rozwiązywalnym, ale w środku wołasz o pomoc w milczeniu. Zauważyłeś, jak trudno ci prosić o pomoc? To tak jakby to było prawie przestępstwo emocjonalne, jakby zależność oznaczała przegraną. Ale tak nie jest. Zależność jest ludzka, tylko że dla ciebie to prawie spust. Bo kiedy próbowałeś zaufać, dawno temu, zawiodłeś się i nigdy więcej nie chciałeś tego poczuć, więc zacząłeś polegać na sobie, radzić sobie, połykać wszystko sam. Ale wiesz, co to z tobą zrobiło? Zamieniło cię w studnię emocjonalnego przeciążenia. Nosisz wszystko, za wszystkich, przez cały czas. I kiedy już nie możesz wytrzymać, eksplodujesz, a potem płaczesz, w ciemności, w ciszy, gdzie nikt nie widzi. Ale spójrz tutaj, nie musisz pozostawać w tym cyklu. Możesz być silny, a mimo to być zaopiekowany. Możesz przewodzić, a mimo to być przyjęty. Możesz być ogniem, a mimo to pozwolić komuś cię ogrzać. Twoja niezależność jest piękna, ale nie musi być więzieniem. Możesz otworzyć przestrzeń na wrażliwość. To cię nie osłabi, to cię wyzwoli. Tylko że do tego będziesz musiał zmierzyć się z czymś jeszcze głębszym, cichym wstydem przed byciem kruchej. I jak to sabotuje twoje najbardziej intymne relacje. Jesteś typem, który kocha z intensywnością, który oddaje się całkowicie, bez miary, ale tylko wtedy, gdy ufa, a zaufanie dla ciebie nie jest łatwe. Bo w głębi duszy, w twoim umyśle działa ciche równanie. Jeśli pokażę swoją kruchość, zostanę wykorzystany, osądzony lub porzucony. To tak jakby istniał wewnętrzny sędzia, surowy, nieubłagany, który powstrzymuje cię przed okazywaniem czegokolwiek, co brzmi jak słabość. Powstrzymujesz płacz, połykasz guza w gardle, ukrywasz smutek gniewem lub żartem, a na zewnątrz wszystko w porządku, wszystko pod kontrolą, ale w środku jest zranione dziecko, które nadal boi się, że nie będzie kochane takie, jakie jest. A co to powoduje? Paradoksalne zachowanie. Chcesz połączenia, ale przy najmniejszym sygnale odrzucenia zamykasz się. Pragniesz intymności, ale jeśli czujesz się zbyt wrażliwy, odsuwasz się. Wołasz o wzajemność, ale jeśli zauważysz, że kochasz bardziej niż druga osoba, tworzysz emocjonalny dystans. W końcu chronisz się, niszcząc, niechcący, więzi, które najbardziej pragnąłeś zbudować. Chcesz być widziany, ale boisz się pokazać. Chcesz być zrozumiany, ale nie dajesz kluczy do tego, kim naprawdę jesteś. I żyjesz na tej linie, między pragnieniem oddania się, a strachem przed zranieniem. Wiesz, co to generuje? Intensywne, ale niestabilne relacje, głębokie, ale przerwane połączenia, miłości, które zaczynają się w płomieniach, ale kończą w ciszy. A wszystko dlatego, że nauczyłeś się, że okazywanie kruchości jest niebezpieczne. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że to twój największy błąd emocjonalny? Twoja kruchość nie czyni cię mniej wartościowym. Ona cię humanizuje, tworzy mosty, generuje empatię. Pozwala drugiej osobie połączyć się z twoją duszą, a nie tylko z twoją zbroją. Pokazywanie bólu to nie dawanie amunicji drugiej osobie. To otwieranie przestrzeni, aby druga osoba również się ujawniła. To zaprzestanie życia w kontroli i rozpoczęcie życia w wymianie. Ale do tego będziesz musiał zmierzyć się z ostatnim wyzwaniem. Porzucić wewnętrzną wojnę z samym sobą. Bo dopóki będziesz myślał, że musisz ciągle udowadniać swoją siłę, będziesz nadal ukrywał swoje światło za własnym cieniem. I właśnie w tym punkcie wszystko, co zostało powiedziane do tej pory, się wiąże. Ponieważ za tym wszystkim kryje się głębszy powód, na który niewiele osób ma odwagę spojrzeć. Baran nie boi się przegrać. Baran boi się, że nie będzie kochany takim, jaki naprawdę jest. Spędziłeś całe życie myśląc, że musisz wszystko zdobyć, walczyć o przestrzeń, walczyć o szacunek, walczyć o miłość. Ale nikt ci nie powiedział, że prawdziwa miłość nie musi być zdobyta. Dzieje się to, gdy przestajesz walczyć ze sobą. Zakazany sekret twojego znaku jest taki, że w głębi duszy nie boisz się porażki. Boisz się pokazać, kim naprawdę jesteś. I to nie jest wystarczające. Dlatego biegniesz, dlatego krzyczysz, dlatego narzucasz się, dlatego się zamykasz. Dlatego chronisz się nawet przed tymi, którzy cię kochają. Ale pozwól mi powiedzieć ci coś, co może zmienić twoją trajektorię od teraz. Nie musisz już niczego udowadniać. Twoja siła została już dostrzeżona. Twoja odwaga została już odczuta. Ale nadszedł czas, aby pogodzić się z czymś znacznie trudniejszym, ze swoją wrażliwością. Bo to tam, w miejscu, gdzie czujesz się najbardziej narażony, mieszka twoje uzdrowienie. To tam twoje więzi się wzmocnią. To tam przestaniesz powtarzać te same cykle i zaczniesz wreszcie żyć lżej, bardziej świadomie, bardziej autentycznie. Być może spędziłeś tak dużo czasu próbując być silnym, że zapomniałeś, jak dobrze jest po prostu być człowiekiem. A bycie człowiekiem oznacza czucie, oznacza popełnianie błędów, oznacza posiadanie strachu, a mimo to podążanie naprzód. Ale nie samemu.
Z prawdziwymi ludźmi, którzy widzą twoją duszę poza twoją zbroją. Możesz nadal być baranem. Intensywnym, impulsywnym, namiętnym, pełnym życia. Ale teraz z większą obecnością, większym słuchaniem, większą przestrzenią na bycie zaopiekowanym, a nie tylko opiekunem. Więc zanim wyruszysz na następną bitwę, zapytaj siebie, czy tego naprawdę potrzebuję? Czy może nadszedł czas, aby wrócić do domu? Do wnętrza, do esencji, do miejsca, w którym nie musisz udowadniać swojej egzystencji. To jest prawdziwe odrodzenie barana. Nie wtedy, gdy podbija świat, ale gdy odzyskuje siebie. Jeśli ta treść cię poruszyła, daj mi znać w komentarzach. Powiedz mi, która część tej podróży była dla ciebie lustrem? A jeśli znasz kogoś spod znaku barana, kto musi to usłyszeć, podziel się. Czasami wszystko, czego dusza w stanie wojny potrzebuje, to usłyszeć po raz pierwszy, że jest już wystarczająca.